Dzisiaj na kanale o domu prawdopodobnie najlepszy odkurzacz pionowy do tysiąca złotych, czyli Tineco A trzydzieści S plus. I powiem Wam, że ten odkurzacz zrobił na mnie ogromne wrażenie, przez co? Przez prostotę. Tutaj producent ewidentnie podszedł do tematu tak, że mamy zrobić jak najlepszy sprzęt w danej cenie, a że tysiąc złotych to jest ładna cena. dziewięć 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 na półce w markecie wygląda bardzo ładnie, więc absolutnie nie dziwię się, że Tineco właśnie o tę półkę cenową chciało zawalczyć, bo to jest taka granica psychologiczna. Więc tutaj mamy do czynienia z dosyć prostym odkurzaczem, który ma jednak wszystko, czego taki zwykły użytkownik potrzebuje, jednocześnie nie ma zbędnych bajerów. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby podłączyć swój odkurzacz pionowy do aplikacji, tutaj tego nie będzie. Jeżeli chcecie mieć jakieś dodatkowe wyświetlacze, które Wam będą mówić, twój odkurzacz teraz właśnie zjadł tyle i tyle pyłu o takiej średnicy, tutaj też tego nie ma. Tutaj nie ma żadnego wyświetlacza, więc to jest troszeczkę męczące w użytkowaniu, bo na przykład nie wiemy, ile nam zostało akumulatora. Musimy tylko sugerować się tą diodą, którą tutaj mamy, ale mało kto będzie na to patrzył, mówię to z własnej praktyki, ale generalnie mamy tutaj do czynienia ze sprzętem bardzo dobrym. Mamy tutaj części plastikowe, które zbytnio nie trzeszczą. To jest naprawdę dobrze wykonane. Jak naprawdę będę to szarpał, no to coś tam usłyszę, ale to jest wykonane po prostu solidnie. Rura metalowa, też nie można na nic narzekać. I jeżeli chodzi o akcesoria, o których za chwilę powiemy, mamy tutaj zestaw niby podstawowy, ale wystarczający praktycznie dla każdego. Standardową turboszczotkę widzieliście już na odkurzaczu, ale do tego mamy też tutaj taką końcówkę właśnie bardziej czeszącą. E, bardzo mi się ona podoba, czyli do jakichś tapicerek i tak dalej będzie pasować. Tutaj mamy standardową plastikową końcówkę szczelinową. No i mamy też jeszcze taką końcówkę, gdzie możemy sprzątać też, tak bardziej szczelinowo, ale nie tak jak w tamtej końcówce, a możemy też łatwo to przesunąć i już mamy tutaj włosie, które jest takie średnio twarde. Do tego w zestawie mamy taki uchwyt, żeby ten odkurzacz gdzieś powiesić, ale to nie jest stacja dokująca, bo tam w ogóle nie trzeba podłączać prądu. Więc tutaj z jednej strony producent starał się oszczędzać, ale z drugiej widzę, że to były oszczędności mądre, bo zestaw jest naprawdę podstawowy, ale mamy wszystko, czego potrzeba, a jeszcze nie powiedziałem o największej zalecie tego odkurzacza. Bo wiecie, o co chodzi? Wyjmowalny akumulator. To jest naprawdę super rzecz, bo w większości tanich odkurzaczy pionowych nie ma wymienialnego akumulatora. A wiecie, jaki element psuje się zazwyczaj w każdej elektronice, także w takim odkurzaczu? Właśnie akumulator. Więc taki akumulator sprawia, że kiedy on nam odmówi posłuszeństwa, nie będziemy wymieniać całego odkurzacza, tylko wymienimy sam akumulator. Byłem w kontakcie z producentem i się zapytałem, czy to nie jest tylko trik marketingowy, czy na pewno te akumulatory będzie można kupić i się dowiedziałem, że jak najbardziej tak.
Dowiedziałem się też, że no nie wiadomo, ile do końca będą kosztować, bo to może być trzysta, może być czterysta złotych, a to prawie połowa ceny takiego odkurzacza. Nie wiadomo, czy ludzie będą chcieli to kupić, ale moim zdaniem taka opcja będzie naprawdę dobra, no bo jeżeli już coś za parę lat się zepsuje, no to przecież znacznie lepiej jest wymienić jedną część niż cały odkurzacz. To jest po prostu lepsze, bardziej ekologiczne, ale za taką budową akumulatora przemawia jeszcze jedna rzecz, a mianowicie to, że możemy go sobie podłączyć gdzie chcemy. Po prostu bierzemy ładowarkę, która jest dołączona do zestawu, podłączamy sobie ten akumulator pod dowolne gniazdko, nie jesteśmy uczepieni do stacji dokującej. A dodatkowo, kiedy takie akumulatory już będą w sprzedaży, a niedługo mają być, no to możemy sobie dokupić drugi i w bardzo łatwy sposób wydłużyć czas pracy urządzenia. A ten i tak jest długi, bo wynosi do sześćdziesięciu minut. Czyli jeżeli dokupicie sobie jeszcze jeden taki akumulator, to ten odkurzacz będzie mógł pracować do dwóch godzin. Inne plusy tego odkurzacza: fakt, że ta turboszczotka naprawdę nie ustępuje innym. Kiedy sprzątaliśmy nasze Muzeum Gier i Technologii przed otwarciem, no to właśnie używaliśmy tego odkurzacza i Robert, który z nami tworzy to muzeum, on długo pracował, pracuje nadal zresztą w elektromarketach i on mówił: kurczę, jak to dobrze zbiera śmieci, jak to dobrze zbiera kurz. Ja sam sobie kupię ten odkurzacz. On jest naprawdę super. Jaką to ma moc? No i ja też sprawdziłem, jaką to ma moc i naprawdę tutaj mamy silnik o mocy pięćset watów. No i kiedy sprzątaliśmy to muzeum, a także kiedy sprzątałem dom, no to na pewno tę moc dało się zauważyć. Ten odkurzacz sprzątał po prostu dobrze. Sprzątaliśmy głównie na trybie auto. Tutaj czas pracy wynosił mniej niż pół godziny. To było jakieś około, no właśnie dwadzieścia minut, pół godziny, coś takiego. Nie robiliśmy tego z zegarkiem w ręku. Później drugie sprzątanie mniej dokładne robiliśmy już na trybie eko. No i to było właśnie godzina, prawie godzina. Z maksa prawie nie korzystaliśmy, tylko jeżeli były jakieś bardzo mocne zabrudzenia, no to wiadomo, że wtedy robimy tak, że się przełączamy na maksa, chwilę tylko odkurzamy i później przełączamy się z powrotem na auto albo na eko, no bo w tym trybie max akumulator jest zużywany bardzo, ale to bardzo szybko. Więc ten odkurzacz jak na swoją cenę ma naprawdę bardzo dużą moc, bardzo duże ssanie. To, co jeszcze widać na pierwszy rzut oka. Zobaczcie, bardzo duży pojemnik na nieczystości. Zazwyczaj ma on pojemność zero przecinek cztery litra, a tutaj mamy jeden litr, więc naprawdę jest to pojemnik bardzo, ale to bardzo duży. Do tego te śmieci można bardzo łatwo usunąć. Tutaj klikamy, wyjmujemy właśnie ten pojemnik. No i co? Możemy tutaj w bardzo łatwy sposób Przygotuję kosz, żeby się za bardzo nie rozsypało. Możemy tych śmieci tutaj się pozbyć. To się otwiera, tutaj się wszystko wysypuje. Ładnie się wysypało, nie trzeba tutaj grzebać, czyli mamy też do czynienia z dobrą budową. No i tych śmieci naprawdę dużo się nazbierało, więc to jest plus, że ten odkurzacz trzeba opróżniać po prostu rzadziej. Kolejna rzecz, która mi się spodobała, to podwójny uchwyt. W sensie to jest jeden uchwyt, ale można go trzymać na dwa sposoby. Bo znacie temat, że macie odkurzacz w ten sposób i gdzieś tam wysoko sprzątacie, nie z tą końcówką, ale wiecie. No i to się robi ciężko, to wszystko obciąża mocno nadgarstek. Tutaj to można chwycić tak i już jest dużo wygodniej. Więc to jest naprawdę proste, a przemyślane rozwiązanie. A tak poza tym powiem Wam, że po prostu bardzo dobry, standardowy odkurzacz, bo oczywiście mamy tutaj system filtracji, mamy tutaj szczotkę z tą technologią anti-tangle, mamy tutaj trzy tryby mocy, czyli Eco, Auto, Max. Światełka? Światełka też mamy, więc mamy tu wszystkie rozwiązania, których oczekiwalibyśmy od takiego odkurzacza pionowego. Powiem Wam, że w cenie tysiąc złotych to jest naprawdę bardzo dobry sprzęt, a słyszałem takie ploteczki, że on niedługo ma być też na promocjach. Więc jeszcze, jeżeli w ogóle potanieje z okazji jakiegoś Black Friday czy coś, no to powiem Wam, że hit, po prostu hit. Jeżeli szukacie odkurzacza pionowego, który nie będzie nie wiadomo jak drogi, ale jednocześnie będzie dobry, no to jest produkt, na który warto zwrócić uwagę. A, z minusów, bo ja tutaj tylko chwalę ten odkurzacz, jaki on jest głośny. To jest bardzo głośny odkurzacz, więc jeżeli to jest parametr, na którym Wam zależy, no to nie wiem, czy to jest model dla Was, jeżeli nie lubicie głośnych sprzętów, ale z drugiej strony, skoro mamy niską cenę, mamy naprawdę ogromną moc, no to przepraszam, ale ten sprzęt po prostu musi być głośny. Więc podsumowując, hit po prostu hit. Mamy tutaj do czynienia z dobrze wykonanym odkurzaczem, który ma ogromną moc, który ma wszystko to, czego potrzeba, a poza tym no, ma duży zbiornik, bardzo duży jak na odkurzacz pionowy, no i co najważniejsze, ma wymienialny akumulator, więc ja jestem ogromnym fanem tego urządzenia, tego modelu. Jeżeli ktoś szuka odkurzacza pionowego, bardzo dobrego, bardzo mocnego, za nieduże pieniądze, to jest to, co warto kupić. Za mniej niż tysiąc złotych naprawdę petarda, polecam każdemu. No chyba że wiecie, porównujecie to z jakimiś odkurzaczami za dwa, trzy, cztery czy pięć tysięcy złotych, to okej, powiem, tamte są pewnie lepsze, ale do tysiaka do tej pory nic lepszego nie widziałem, więc ja jestem tym sprzętem po prostu zachwycony. Z wad jest głośny, no i brakuje tego wyświetlacza, żeby zobaczyć, ile akumulatora nam zostało. Więc to było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym filmie. Na koniec standardowo Was prosimy o łapkę w górę, subskrypcję i komentarze, bo one są ważne dla rozwoju naszego kanału. No i co? No i chyba tyle. Idę odkurzać, bo jak to w domu. Niby minęły dwa dni od ostatniego odkurzania, a znowu jest brudno. Więc widzimy się niebawem na naszych kanałach, słyszymy w podcaście. Do zobaczenia, cześć.